Mój mózg, ilekroć słyszy coś w języku japońskim. Czy to nie robi z ciebie anime? Nauczyciel, grożący mi, że zadzwoni do mojego taty. Ja, podjarany faktem, że poznam swojego ojca. Miłość cię znajdzie, jeśli tylko będziesz jej szukał. Ja. Choinka od przodu. Choinka od tyłu. O niebiosa, biały gołąb z gałązką oliwną, niosący nam pokój. S**aj gościu, buduje se gniazdo. Subnij już teraz, albo on to zrobi. Ja na sprawdzianie, czekający aż nauczyciel się odwróci, żebym mógł skorzystać z mojej ściągi. Nauczyciel. Te 2000, na które ciężko pracowałeś, są lepsze niż 100 tysięcy, które dano ci za darmo. Nigdy więcej nie dawaj nikomu rad. Znalazłem na budowie parę starych butów i postanowiłem załatwić naszemu brygadziście mały zawał serca. Jak ludzie wyobrażają sobie gwiazdkę w Australii? Jak faktycznie wygląda? Osobie, która wystawiła łokieć na tym zdjęciu, życzę bardzo nieprzyjemnego dnia. Kiedy udało ci się zarapować całą zwrotkę bez błędów? Ilekroć widzę coś takiego. Wyobrażam sobie coś takiego. Kiedy widzisz, że ktoś sobie robi zdjęcie i chcesz przemknąć szybko niezauważony. Pomyśl, Mark, skoro Mikołaj nie istnieje, to dlaczego widziałem go wczoraj w galerii handlowej? Moje ramię. Krocze mojego fryzjera. W czasie sprawdzianu. Mój mózg. Poprawna odpowiedź. Jestem frajerem. Przecież dużo zarabiasz. Ale ty nie. To nie moja wina, kotku. Twój samochód ma 3 pedały, a ja mam tylko 2 nogi. Podnoszenie psa. Podnoszenie kota. Smartfony zostały stworzone w 2007 roku. Ludzie w 2006. Głowa mnie boli. To przez to, że wiecznie jesteś z nosem w tych swoich książkach. Szkoły. Szkoły. Mogę już go zdjąć? Jeszcze chwila, nie jest do końca gotowy. Okej, chyba starczy. To co, będziesz teraz gadać? Strzelanie do bezbronnego stworzenia nie jest w porządku. On ma nóż. Mój nowy telefon. Moje konto Google. Kim jesteś? Szykuj się, zaraz wlecimy do Polski. To nie dzik. To nie dzik.
Kiedy ktoś pokazuje mi mema, którego widziałem już 2 tygodnie temu. Najwyraźniej nie wiesz, kim jestem. Masz 7 życzeń, ale są 3 zasady. Nie można życzyć sobie więcej życzeń. Nie można nikogo zabić ani ożywić. Nie można zmusić nikogo do miłości. Chcę, żeby wszystkie spalinówki w Europie zamieniły się w elektryki. No dobra, są 4 zasady. Jak dziewczyna sobie ciebie wyobraża, kiedy jej napiszesz, że masz poniżej 1,70 m? Pogłaskałbyś mnie? Bo ja bym siebie pogłaskał. Kiedy widzisz dziewczynę, która ci się tak podoba, więc próbujesz zachowywać się normalnie. Jak delikatnie zasugerować znajomemu, że się u ciebie zasiedział. Punkt widzenia. Spotkałeś tą jedną jedyną dziewczynę, która ma ochotę się do ciebie przytulić. Nie mogę ich rozplątać. W takim razie możemy zrobić tylko jedną rzecz. Wygląda idealnie. Bezpieczeństwo wszystkich moich kont. To jedno hasło, które wymyśliłem 15 lat temu. Nikt nie urodził się spoko. Oczywiście za wyjątkiem ludzi, którzy podnoszą z ziemi produkty, które przy nich spadły ze sklepowej półki. Zauważyliście, jak niesamowita jest zwierzęca sztuka kamuflażu? Te stworzenia potrafią wtopić się w otoczenie jak ninja. Kiedy dziewczyna wzięła cię do swoich znajomych. Na półkach sama proza skandynawska i nikt nie rozumie żartów z kapitana bomby. Rodzinny obiad. Ja. Kochanie, mogę sobie kupić motocykl? Żona. Po moim trupie. Ja, rozumiejący, co się teraz musi wydarzyć. Mamo, tato, to jest dziewczyna, z którą wymieniam się memami. I jak wyniki badań mojej żony? Pana żona jest w ciąży. Niemożliwe, byłem ostrożny. Wie pan, to jak z bezpieczeństwem na drodze. Pan może być ostrożny, ale ktoś inny nie będzie. Argentyna. Chile. Czasami zastanawiam się, co się dzieje z tymi wszystkimi ludźmi, którzy kiedyś pytali się mnie o drogę. Co dziewczyny myślą, że się stanie, jeżeli na siłowni zamiast bieżni i rowerka dotkną jakiegoś ciężaru? Czego? Chyba powinniśmy zakończyć nasz związek. Ty tak na serio? I o co do chuja chodzi z tym konfetti? Kiedy nie możesz znaleźć żadnej dobrej przekąski, więc tylko stoisz smutny pośrodku kuchni. Co czuje mój tyłek, po tym jak przesiedziałem pół dnia grając na komputerze? Jak budować karierę, żeby zacząć zarabiać? Licencjat, magisterka, doktorat, kurs stylizacji paznokci. Nikt. Dziewczyny na Instagramie.
Prawda czy wyzwanie? Ona. Wybiera wyzwanie. Ja. Daj mi swój numer telefonu. Ona. Zmieniłam zdanie. Wybieram prawdę. Ja. Powiedz, jaki jest twój numer telefonu. Ona. Koleś o imieniu Wacek. Jedzie do Japonii. Jego zdjęcie. Postanowiliśmy zaakceptować to, co nieuniknione, i mamy taką choinkę. Hobbici. Żyją sobie w spokoju i harmonii, nie przeszkadzając nikomu. Gandalf. Ten moment, kiedy robisz obiad dla ukochanego, ale zamiast dziękuję, słyszysz pytania w stylu kim jesteś i jak się dostałaś do mojego domu. Superman. Wszechmocny z innej planety. Wonder Woman. Półbogini. Batman. Królewna Śnieżka. Zła królowa, która zazdrości Śnieżce wyglądu. Jak ludzie wyobrażają sobie lata 90. Rzeczywistość. Gry wideo są źródłem przemocy. Ja w czasie gry. Ja w wieku 7 lat, po zjedzeniu czekoladki z rumem. Jutro w szkole jest małe spotkanie, na które zostałeś zaproszony. Jak małe? Tylko ja, ty i dyrektor szkoły. Ja. Dostaję na święta pieniądze od mojej babci. Moja mama. Ja. Wychodzę z domu i zamykam drzwi. Mój mózg 5 sekund później. Zamknąłeś drzwi? Ja. Dobre pytanie. Słyszałem, że ludzie zjadają przez sen kilka pająków rocznie. Głupoty gadasz, nic nam nie grozi. Ja ośmioletni ja, kiedy muszę zjeść jakieś warzywo. Za Afrykę. Ludzka stopa. Przynajmniej według wiodących marek obuwia. Kiedy dociera do ciebie, że filmy z UFO znowu robią się popularne, akurat w momencie, kiedy sztuczna inteligencja nauczyła się tworzyć realistyczne filmy. Jak dużym jesteś pechowcem? Ja. Mój kot, po tym jak udało mu się w końcu dorwać tą muchę, skrywającą się za żaluzją. Spisałaś się, Maria. Teraz możesz już odpocząć. Kiedy próbujesz się załatwić w publicznej toalecie, ale słyszysz, że ktoś wchodzi. Na moją obronę dodam tylko, że załoga samolotu kazała nam zapoznać się z wszystkimi środkami bezpieczeństwa. Powiedział, że kręcą go laski grające na komputerze. Kiedy zostało ci jeszcze 7 żyć i nie wiesz, co z nimi zrobić. Walka kotów. Walka kotów w anime. Jest taka piękna, kiedy śpi.